Gdy mówicie, że Pan Jezus nie jest Bogiem, to
Pokażę wam, jakiego wy macie Boga.
czy woda, lód i para wodna to to samo? Woda, lód i para wodna to trzy stany tej samej substancji. Uczeni dowiedli, że lód, woda i para wodna to jedna i ta sama substancja. Opisując właściwości substancji, zawsze zwracamy uwagę na to, w jakiej postaci ona występuje.
I co tu można dodać? Wasz Bóg jest słabszy niż H dwa O. Woda, para wodna i lód to jednak ta sama substancja. I co ciekawe, wy z tym nie macie żadnego problemu. Jest to oczywiste. Trzy różne stany skupienia, trzy różne właściwości dla danego stanu skupienia i mimo wszystko ten sam pierwiastek, ta sama istota H dwa O. Natomiast co do prawdy Słowa Bożego, które zawarł Bóg i który świadczy o tym, że przyszedł w ciele po to, żeby nam przedstawić i pokazać, jak mamy żyć oraz przede wszystkim nas zbawić po to, żebyśmy otrzymali życie wieczne, dla was jest to problemem. Ale nie dla wszystkich, którzy naprawdę wierzą w Bogu. Dlatego, co wam mogę powiedzieć? Jesteście synami diabła i nic więcej.
Jesteśmy w prawdziwym Bogu, w Synu Jego, Jezusie Chrystusie. On zaś jest prawdziwym Bogiem i życiem wiecznym.